Witajcie na moim warsztacie. Zobaczcie, co dzisiaj dostałem. Dostałem taki duży klimatyzator przenośny takiej firmy Volteno. Z tego co wiem, że od właściciela ten klimatyzator nie nadaje się do naprawy. A na dobrą sprawę latają tam jakieś śrubki. Boję się, że już yy, będąc w serwisie może coś z niego już zakosili. No ale co, najpierw spróbujemy się dostać do środka, zobaczyć, z czym mamy do czynienia. Można też pousuwać już jakieś e, filtry. No mówię wam, pierwszy raz coś takiego mam. Nie wiem, czego się spodziewać, chociaż już mniej więcej widzę. Ok, filtry z każdej strony. Przewód jest. O, jeszcze są bardzo głęboko o, śruby. To użyjemy bardzo głębokiego śrubokręta. Ja sobie już to <clears throat> otworzę poza kamerą i spróbuję już pokazać, jak zdejmę obudowę, bo mam ciężkie warunki do pracy. Potrzeba matką wynalazków, żeby otworzyć czy odkręcić te śruby, potrzebowałem czegoś takiego. Mega przedłużka. No i mamy zdjętą obudowę. Mamy takie chłodniczki, niestety w całości aluminiowe. No i silnik. Spróbujemy się dostać do środka. No musimy tutaj wydostać te wszystkie komponenty, żeby się pozbyć plastiku. No mi się zdaje, że kokosów nie będzie. Jeżeli, jeżeli jeszcze te chłodniczki byłyby miedziane, aluminiowe, to tak. Ale w tym przypadku to silnik, miedź, aluminium, I tyle. Miedź z kabla. Chyba że coś mnie zasko- mile czymś mnie zaskoczy. Ale to już zobaczymy za chwilę. Ty, słuchajcie, odkryłem miedziuchę. Wydobywamy płytkę. Wyrzucamy plastik. W ogóle wydobywamy wszystko z tego plastiku. No trochę docieramy do wnętrza. E, ta chłodniczka jest aluminiowa, ale ma rurki miedziane, więc będziemy je odcinać. E, na pewno tu są dwa silniki, dwie chłodniczki. Tak się zastanawiałem. Tylko że <clears throat> sprzedać go na części, ale no niestety nie dało się go naprawić, nie dało się go na części opchnąć. Więc no chyba jedynie tylko recykling właściwym przeznaczeniem jest tego klimatyzatora, więc chciał, nie chciał, to tniemy go na żyletki. No powiem Wam, że nie spodziewałem się. Mamy dwa silniczki, ale będzie i miedziucha, będzie mosiądz. No jest trochę. Układ z czynnikiem jest pusty, więc proszę mi tu nie gadać o ekologii. Tu coś się działo, dlatego pewnie nie było to sprawne urządzonko. Dobra, jesteśmy już coraz bliżej tych wszystkich elementów. No ja dalej muszę to rozkręcać, rozkręcać, rozkręcać poza warsztatem. Wydobędę silniki, chłodniczki, rurki. Będziemy odcinać, przecinać, wycinać, rozcinać. Jak dostanę się, jak pozbędę się plastików, to wszystko pójdzie do mnie na warsztat, na blat. I dopiero będziemy mogli wstępnie sobie tam dalej działać. No i obliczymy, ile zarobimy. A czuję, że zarobimy. Dostałem się już do pierwszej chłodniczki. Chłodniczka jest aluminiowa, ale mamy tutaj końcówki mosiężne, yy, miedziane, przepraszam. No i co? Muszę to wszystko wyciąć ładnie gumóweczką i w całości to już poleci do mm, odbiorcy, chociaż mamy tutaj jeszcze oho, Okej, będziemy musieli się pobawić, żeby wydłubać jeszcze elementy metalowe, które są przykręcone. Dobra, ja sobie podcinam, będę miał lepsze dojście. No i co? Mamy tutaj resztę urządzenia. Będziemy powoli demontować. Nie tak łatwo idzie. Jednak to solidna robota. Co mamy tutaj? Drugą chłodniczkę, mamy trochę miedzi. Może zaczniemy troszeczkę jej obcinać. Później obierzemy sobie. O, to wszystko miedziucha? Tak, wszystko miedziucha. Jest tutaj też mosiądz żółty. To moglibyśmy obciąć gumóweczką. Pytanie, co tutaj mamy? W ocieplinie mamy e, też taką grubą rurkę miedzianą.
Stojany do wyjęcia, kabelki do obrania, trochę miedziuchy czeka. No i zajmiemy się tym kompresorkiem. Zrobiłem trochę poza kamerą takich rzeczy. Opaliłem sobie te stojany. <laughs> Co się okazało? Zaczęło się to topić w kulki. Kurczę, myślałem, że to jest miedziucha. Nawet nie, nie, nie ruszyło mnie nic, żeby sprawdzić. Byłem pewien, że miedź. No jest aluminium. Trudno. E, co nam zostaje? Tak, chłodniczki mamy wstępnie obrobione. Zostało nam wtedy coś takiego. Ja sobie już to odciąłem. Założę rękawicę. No, aż się boję sprawdzić. Ale sprawdźmy pilnikiem. Akurat tu jest miedź. No to tak, rentowność przedsięwzięcia nam troszkę podniesie. No, spróbujmy to podnieść, ale tak topornie idzie.
Dobra, ja sobie zrzucę to na dół i podniosę. Za chwilę się widzimy. Wirnik aluminiowy tutaj chodzi. Silniczek cały jakby, pompa, tak. To już zamkniemy. Słuchajcie, nie chce mi się tutaj otwierać tego. Zadowolę się tym. Szybko obetniemy gumówkę, wydołujemy miedziuchę, bo chciałbym zakończyć ten temat już dzisiaj. Zrobić podsumowanie, ogarnąć warsztat, spakować paczkę do Metaleo. Więc tniemy gumóweczką szybciutko, rozbijamy miedziuchę i podsumowanko. Miedź ze stojana, który był w kompresorkach, wychodzi ładnie. Oczywiście pierwsza część wycięta zostaje, a druga to jest kwestia wprawy. Nie zdarzyło mi się jeszcze, żeby tutaj w kompresorach coś było poklejone, więc naprawdę nie ma jakichś większych problemów z wyciągnięciem. Jak widzicie, zobaczcie. Więcej z ustawieniem sprzętu. I mamy piękną miedziuszkę. Skoro wyjęliśmy już miedziuchę, a te stojany opaliliśmy, no to już musimy je wyjąć.
Czas zacząć podsumowanie. Tarujemy pojemnik. Najpierw żelazo, czyli stal. Złom stalowy będzie po osiemdziesiąt groszy. dziewięć kilo dwieście trzydzieści. Daje nam siedem trzydzieści osiem. Kolejna kategoria, niech będzie aluminium. Aluminium to dam razem z chłodniczkami. Waży dwa osiemset siedemdziesiąt po cztery osiemdziesiąt na metaleo. Daje nam już dwadzieścia jeden trzydzieści z groszem. Mam tu taki element mosiężny, ale jego nie będę ważył, bo on ma żelazo w środku. Tu bez pojemnika też nie będziemy się bawić.
Sprawdźmy sobie miedź. Prawie dwa kilogramy. Miedź po trzydzieści jeden osiemdziesiąt. osiemdziesiąt cztery złote dwadzieścia pięć groszy. Pozostały mi jeszcze tak, płytki elektroniczne, a jeszcze ten stojan ciężki. No więc myślę, że około dziewięćdziesiąt złotych na spokojnie mogliśmy wyjąć z tego klimatyzatora. Oczywiście jakbyśmy wiedzieli, co jest tam sprawne, a co nie, moglibyśmy się pobawić w części zamienne, ale dla mnie dziewięć dych wystarczy. Ogarniam warsztat, ogarniam paczkę do Metaleo i biorę się za następny temat. Pozdrawiam serdecznie. Cześć.